Na wstępie chciałbym jeszcze dodać, że ruszyłem ostatnio ze streamami, link do Twitcha znajdziecie w opisie. Możecie także polajkować fanpage, jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami, kiedy będą streamy. Miłego oglądania. Witam Was w kolejnym poradniku, a w zasadzie takiej drugiej części poradnika do A W P. Jeden już o tym nag-, jeden już nagrywałem taki poradnik. No a teraz będzie drugi, dotyczący bardziej map z warsztatu i tego, jak możemy sobie trenować A W P na botach, bo jest to też całkiem spoko opcja i kilku profesjonalnych snajperów, z tego co się orientuję, też właśnie często woli sobie bardziej pograć na boty niż na deathmatchu, bo nie musimy wcale katować się całe, całe dnie na deathmatchu, żeby stać się lepszymi z A W P, a można wejść po prostu na boty i sobie takie coś potrenować. Tak, zaczniemy od dodania botów. Myślę, że tak sześć może ich starczy. I tutaj macie taką fajną opcję, że wam wyjedzie taka deska. E, jak coś boty się nie poruszają, bo mam wpisaną komendę S V cheats jeden i później bot podłoga stop jeden, dlatego one się nie poruszają. E, I teraz o co chodzi tutaj w tej mapce, a w zasadzie jak, co możemy na niej trenować. Stajemy sobie po prostu za ścianą i tak jak w pierwszej, powiedzmy, że to była pierwsza część tego mojego poradnika, jeśli ktoś go nie oglądał, to wrzucę gdzieś tam, nie wiem, tutaj wyskoczy wam zaraz na ekranie adnotacja, czy też będzie w opisie taki filmik, linki do mapek też, e, znajdziecie w opisie. I chodzi tutaj o to, tak jak tłumaczyłem w pierwszej, tej pierwszej części, e, ten sposób wychylania się, tak? Czyli jest, jak jesteśmy za jakąś przeszkodą, czy też jak wychodzimy z jakiejś pozycji, e, to szybko wcelowujemy się po wychyleniu, tak? Wychodzimy, od razu się wcelowujemy w przeciwnika. Jak wiadomo, no na zoomie jest ten movement zmniejszony, tak jak już mówiłem w pierwszej części, więc jeżeli przeciwnik jest gdzieś wcelowany, tak, a my będziemy się wychylać na zoomie, no to jest bardzo duża szansa, że po prostu nas ustrzeli. I o to chodzi właśnie w tej mapce, żeby sobie szybko się wcelowywać tak po wychyleniu i wyćwiczyć sobie właśnie taki, nie wiem, czasem reakcji bym tego nie nazwał, tak, ale wy-, wyćwiczyć sobie takie wychylanie się i szybkie wcelowywanie w przeciwnika. Tak na pewno to nam ułatwi grę i szybciej się nauczycie czego, czegoś takiego, niż jakbyście grali D M, bo na D M-ie tam często ginie się w plecy czy coś takiego, a na botach możecie sobie właśnie, nie wiem, stać czy za tą ścianą, czy za tą ścianą, możecie sobie biegać z lewej do prawej, tak? I nauczyć się właśnie takiego wychylania się i szybkiego wcelowywania w przeciwnika. E, sam bardzo dużo gram na botach właśnie, nie, nie tylko na deathmatchu, mimo że mam tam też sześćdziesiąt pięć tysięcy na A W P, to lubię sobie pograć na botach i właśnie po prostu tak jak teraz tutaj widzicie na tej mapce sobie tak pograć. <clears throat> I mimo tego, że już w jakimś stopniu tam mam dobry, dobre opanowanie właśnie tego wychylania się i szybkiego wcelowywania w przeciwnika, to można to jeszcze poprawić, tak mi się wydaje. Także to jest pierwsza mapka, yy, i zaraz przechodzimy do drugiej. Ok, jesteśmy na kolejnej mapce. Mapka się nazywa, e, I'm Training Reflex, czy Reflex I'm Training, coś w tym stylu.
E, tutaj nie będę musiał chyba wam tłumaczyć, o co chodzi na tej mapce. Jak widzicie, boty, boty na nas nabiegają i chodzi o to, żebyście się po prostu obracali na całej waszej pokładce i uczyli takiego flikowania, tak? Moim zdaniem szybciej nauczycie się czegoś takiego na botach, bo boty czasami potrafią zrobić jakieś magiczne kroki, nie wiadomo w którą stronę ich po prostu nie traficie. Albo zacząć skakać. E, szybciej się czegoś takiego nauczycie niż na demie. To jest, nie wiem, tak zwana niby pamięć mięśniowa, tak? Czyli jak daleko musicie machnąć myszką, żeby trafić przeciwnika. E, no i nie ma tutaj za bardzo co objaśnić. Możecie sobie też chyba wybrać stronę, tylko nie wiem, czy to jest poprzez strzał, czy musicie podejść, dać sobie E i one wam wtedy zaczną nabiegać z tej strony. I polecam także wpisać sobie, o widzicie, jak już nabie-, y, skaczą tutaj z drugiej, z jednej strony, znaczy z tej drugiej strony, najpierw nabiegałem nam stąd, teraz nabiegałem tutaj. Polecam sobie wpisać Goda, bo, jak bo, bo, bo te boty potrafią nas zaatakować tam z kosy, jak się za bardzo wysuniecie czy coś w tym stylu, to potrafią was dziabnąć i możecie zginąć. Także to by było chyba tyle co do tej mapy. Wiecie, jak się zmienia te strony i nie pozostało nic innego wam, jak wejść na tą mapkę i po prostu... Okej, <laughs> po prostu uczyć się tych flików, tak? E, szybciej się tego moim zdaniem nauczycie tutaj niż na D M-ie, bo boty, tak jak mówiłem, one są nieza-, niezbyt przewidywalne, bo potrafią się nam zacząć nagle cofać czy zmienić kierunek, jak zaczniemy do nich celować. E, a na D M-ie można moim zdaniem bardziej przewidzieć to, co na, nasz przeciwnik, że tak powiem, zrobi, jak do niego strzelamy. No i przechodzimy do trzeciej mapki. Okej, jesteśmy na trzeciej mapce. E, na początek kilka ustawień, z których warto korzystać na tej mapie. Infinity Ammo, tak jak widzicie tutaj celuję, tym się włącza Infinity Ammo. Tutaj włączacie, czy chcecie boty, żeby do was strzelały, czy nie. E, tutaj jest bodajże God Mode, jeśli się nie mylę. E, tutaj wybieracie, czy boty mają mieć sam Kevlar, czy Kevlar z hełmem, ale to jest moim zdaniem mało ważne. E, tutaj wyjeżdżają wam te właśnie dwie ścianki, które bardzo się wam będą przydawać do trenowania właśnie tego, co tutaj wam zaraz pokażę. E, macie też skrzynki, moim zdaniem to jest zbędne. I tutaj dodajecie boty, tak? I respią się tam wam. E, możecie tutaj sobie włączyć to przyciemnienie mapy, jest całkiem spoko, bo od tej jasności mogą, od tej jasnej mapy mogą was zacząć po prostu boleć oczy. No i wybieracie sobie tutaj tak A W P-kę, włączacie te drzwi. Ja mam znowu wpisane tutaj, znaczy te ściany, mam znowu wpisane S V Cheats jeden i bot stop jeden, żeby te boty mi po prostu jakoś nie skakały. I teraz, dlaczego wam pokazuję dwie oddzielne mapy, mimo że mógłbym pokazać to, co robiłem na pierwszej tutaj. Moim zdaniem jest za mało miejsca tutaj, jeżeli się ustawicie za tą ścianą, to y, te fliki są po prostu takie króciutkie, tak wychylacie się i bot już można powiedzieć, że tu stoi, a tam macie po prostu więcej miejsca, jest tutaj szerzej. No i przechodzimy do tego, co tutaj trenujemy. To jest praktycznie to samo, tylko że boty stoją wyżej, tak? Ten flik do góry i w którą stronę jest taki mniej naturalny niż te fliki lewo-prawo.
I to jest bardzo spoko mapka do wyuczenia się właśnie, jeżeli wychylacie wy się gdzieś z dołu, a przeciwnik może stać na górze, to to jest całkiem spoko. Nie wiem, na niuku może tak być na przykład teraz, jak jeżeli, jeżeli będziecie grali tego niuka, tak wyjdziecie gdzieś dworem, a antyterrorysta stoi na catwalku na przykład, to idziecie, celujecie sobie tak normalnie, wychylacie się i widzicie tego C T K i możecie go zabić. Tak ja go tutaj, nie wiem, nie trafiłem, że to przeszło przez niego, no ale w każdym razie wiecie, wiecie o co chodzi na tej mapie, jak możecie sobie tutaj to trenować, tak? Widzicie gościa, szybki zoom i strzał. Szybki zoom i strzał. I tak możecie robić cały czas, aż w końcu wejdzie wam w to krew. To w krew. Takie, yy, te właśnie takie wysokie fliki, że tak powiem. Te boty, które tam się respią na górze, możecie olewać po prostu. Albo dodać sobie więcej botów, żeby respiły wam się tutaj lewo-prawo, tak? No i to by było no, chyba na tyle w tym odcinku. Ja was zapraszam na streamy. Zacząłem ostatnio streamować, dlatego tych, tych filmików też jest trochę mniej, ale mam nadzieję, że jakoś się poprawię. No i też ekipa, że tak powiem, jest wykruszona, bo chłopaki grają w Lola, więc nie ma też jak nagrywać miksów. I to by było na tyle. Linki do mapek znajdziecie w opisie, link do pierwszej części, że tak powiem, poradnika z A W P też znajdziecie w opisie. I słyszymy się w następnym odcinku. Na razie.